Trenerze, trenerze, strasznie się nie wyspałem, ale oglądałem TikToki tylko do 2 w nocy. Dobra, totalna podstawa podstaw, jeżeli chodzi o sen. Odkładamy telefon. Ja wiem, że dla wielu z nas może się to wydawać mega wyzwaniem, że jak można odłożyć telefon jakby wcześniej niż po prostu zasnąć i odłożyć go. Tak, przynajmniej godzinkę, półtorej przed spaniem odłóżcie telefon. A kolejna rzecz to włączcie sobie, jak już zaczyna się robić ciemno, nie wiem, powiedzmy teraz w tym okresie takim jesiennym około 20, odpalcie sobie już ochronę wzroku i ten tryb nocny w telefonie. Ponieważ jedna sprawa to światło niebieskie, które będzie nas wybudzać, a druga sprawa, która jest dalszym problemem, to to, że większość z nas już potem, jak już siedzi wieczorem na tym telefonie, no przeglądamy TikToka, Instagrama, pojawiają się jakieś bodźce, nasz mózg też jakby je dostaje cały czas i wybudza nas to. Potem śpimy gorzej, nawet jeżeli zaśniemy szybko, to znowu śpimy gorzej, czujemy się potem gorzej, mniej się regenerujemy, dlatego totalna podstawa, jeżeli chodzi o sen, odłóż telefon.